Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w kolejnym odcinku <laughs> Warhammera 40 000 Space Marines. Chciałem powiedzieć Marvel Heroes, nie wiem dlaczego. Chociaż na dobrą sprawę jakby się uprzeć, to tym gościom nie jest jakoś wybitnie, wybitnie daleko do superbohaterów. W zależności od standardów, jakie ludzie mamy, to możemy ich nawet uznać za superbohaterów. No ale ja tam jednak wolę na nich patrzeć jako na Space Marines! Zawsze fajniej. Amunicja jest, z tym, że dajcie mi bolter. I teraz ten inny bolter, właśnie tutaj leży bolter. Czy on wygląda jakoś inaczej? Na oko wygląda tak samo. Ale on permanentnie zastąpił, więc
Captain, duty requires that I put voice to my concerns.
to było coś innego.
Speak, then.
You held the unshielded power source again, Captain. And again, you emerged from the exposure unscathed.
I? Kontynuuj wątek. To było wszystko, co miałeś do powiedzenia? Się tu jednak rozejrzał, bo tu pewnie będzie jakiś fajny bonus. To nie, to również nie. Dalej mi to wygląda jak ten. Jak w łodzi podwodnej, jakby to było zrobione. Taka architektura, co zrobisz? Aaaa.
The Codex Astartes warns that those in league with Chaos can withstand the warp's touch.
You forget yourself, Ultramarine.
Leandros, I do not take this warp resistance lightly, but the search for answers must wait until after we've ended this chaos invasion.
What if that is too late?
Leandros, enough. We need to keep moving.
Kota, co ty tam? Dorwała karton. Dobra, to wbijmy jednak tu na górę, skoro tu się chyba kończy ścieżka zurwana. Jep. Że tam się da prześlizgnąć po coś. Co jest? Co ty robisz? Co ma z tym sterowaniem? O, nareszcie, tego szukaliśmy. Kota, zetnij tam.
Send a runner to the depot at position Alpha. Let's go.
You're not leading this raid.
Of course I am.
Lieutenant, we need you in one piece. Let's face it, you're holding us together out here, and if you get...
<laughs> Oj. Oj, oj.
Spróbujmy teraz się prześlizgnąć tutaj po górze. Wszędzie koci futereł. Nie da się tu po górze, dobra. A da się tak spaść nie tracąc życia? Da się spaść nie tracąc życia. Coś nowego. No, co prawda tutaj chyba nie było nigdzie obrażeń. Kota! Dorwała się do folii z bąbelkami. Jak usłyszycie strzelanie, to niekoniecznie jest w grze. Zaraz ją wywalę z pokoju. Masakra. Weź kotka, będzie fajnie, będzie się coś działo na nagraniu. Ona jest taka grzeczna. Dobra, dobra. Nie, nie, gdzie? Idź! Idź won! Won! Po prostu się obudzili, kurka. Czy to byli żołnierze, tylko oni zostali teraz tentegowani? Może i tak. Radośnie się zrobiło. Co my tam mamy? Amunicję czy granaty? Bum. No dobra, nie najgorzej. Rozejrzyjmy się tu i podejdźmy bliżej się przyjrzeć tym gościom, bo jak dla mnie to są zwykli żołnierze.
War portal!
Brothers, attack!
Chodź tu. Bum. Dobra, ty mnie wkurzasz, koleś. A ty też uznałem, że nie żyjesz. I ty też. Wow! Gdzie mi to? Okej. Jak te barykady fajnie. Wow! Dobra, tym mnie zaskoczyli troszkę. Nie! No, weź celuj w demona. Aha, nie żyje. To się rozpada powoli. <laughs> Nienawidzę, jak się odpala samo z siebie tak dla przyjemności. To. Odnawianie życia to jest słabe. I nie wiem dlaczego, bo jest trudno docisnąć dwa naraz, więc... Znaczy nie jest trudno, to wymaga reakcji.
Nie, to nie demony, to wiecie, to rogacze, tak. Rogali. Taka klasa.
Guardsman, report. My Lord Space Marine.
Croissanty, nie, croissant, tak? Jakoś tak.
They were on us almost immediately.
Captain Titus, are you there? This is Lieutenant Mira. This whole planet has gone mad.
The forces of chaos are invading this world. We must get to the Titan and destroy that warp gate.
I know what route to take. I deployed troops to man outposts between the Calchis facility and Bastion Primus. From there, you can access the rail network and cross to Manufactorum Ajakis.
Understood. I will meet you there.
Manufactorum Magicus. Kurde, te nazwy mają takie... To niby od nas wyszło, z naszej kultury, to... Ja, coś ja mam się tam dostać. A, ubili mi go przed nosem. O, chłopaki, tu jeszcze jesteście. To tak już w przeciwną stronę niż chcę. What the heck is wrong? Dzisiaj jest bardzo wonky sterowania. Willy Wonka, Willy Wonka. No chodź tam. No, nie. Tam na górę możemy iść. Nie możemy, ale trzeba coś dalej. O, tu jest tam gdzieś chyba. Którego możemy mogliśmy dobić od razu, ale... Wziął, odparował! O, wait. Zresztą nie ma większego znaczenia, ilu ich ubije chyba. To ma znaczenia. Tu u góry z rakietami to można zdobyć. W sumie chciałbym tego jego guna. Nie da się im zabrać tego guna, bo te guny, o ile dobrze pamiętam, były całkiem w porządku. Wow! Czym ja teraz dostałem?
The blood of martyrs is the seed of the Imperium.
Jeszcze z rakietami u góry. Trzeba będzie ich wyklepać wyżej, bo ja nie byłem w stanie nawet rozpocząć evade'a, zanim oni mnie nie zasiekli tym żelastwem. I pociekło. Dobra, to skoro i tak się muszą przebić w ten sposób, z młota zamierzać nie rezygnowam. Tak, z młota zamierzać nie rezygnowam. Nie zamierzam rezygnować z młota. Dobra, poszliśmy w tą stronę. Potem nie szliśmy tędy. Musimy tak o, patrz. Tak od razu? Nie. To w dół. Okej. To są do góry. Ulicami nie, z drugiej strony. Mam wrażenie, że tu się nie da wybić ich wszystkich. Tu za chwilę będzie kolejna grupa tałatajska. Dobra, zrobić. Gdzie jest ta? No, tarcza, odnawiam się. Skąd? Gdzie jest ten chaos? Ej, chaosy! Okej, panowie przestali się zajmować oddychaniem, już nigdy więcej, nevermore. To zostało nam poskoczenie na górę. Przestań żyć, ileż można? Zostali ci tam na górze, tak? Do tyłu chociaż? Nie. Udało mi się. Teraz nagle wszyscy nauczyli się ewadować, a mój przestał umieć.
Tam u góry są chyba. Dobra. On już nie kończy życie? No, nareszcie. Okej. Jak to tam tam jest? Bardzo spóźniony refleks mam z tymi gunami. Za plecami nic więcej, za plecami nic więcej. No to dobra, wejdźmy. I've got the high ground! I będziemy strzelać. Jeszcze? Mówiłem, że oni się tu spawnią. Zdążę? Nie zdążę, oczywiście, że... No, trochę problematyczne było ściągnięcie go stamtąd, ale dobra, fajnie, że się zrespił. Bardzo celny jest ten gun, muszę wam powiedzieć. Ten dystans z takiego karabinu, znaczy karabinu, nie wiem co to jest, jakiś automat brutalny. Bardzo. Jeszcze któryś został z tych dużych? Jeszcze jeden, ale on jest za tym czymś, dobra. Spory obszar wybuchu. Warto zapamiętać. Przeładowanie. I można lecieć. Do windy! Prawdopodobnie tu się na pałę dało przebiec. Gdzie Kevin?
An orc invasion. And now the tender mercies of Chaos heretics. I'm surprised the place is standing at all.
No, chciałem już mówić, że nie wiem, w którą stronę będzie wyjście, więc się rozglądam, ale...
How? How can we face them? The legions of chaos.
Trooper, get yourself together right now!
Yes, ma'am.
The other platoons are going to fall back towards the Bastion. Hold this position, or they'll be cut off. Greetings, Ultramarines.
What is your situation, Lieutenant?
<laughs> Jak go zepchnęło!
As well as can be hoped, considering we are surrounded on all sides by the enemy horde. We're heading back to the command post, Captain.
Lecimy. Pani biegnie z nami? Miły dodatek w porównaniu do tego nieżyjącego inkwizytora. Aha, chodź, to będzie ładnie. Co on zrobił? No. Czemu nie mam granatów? Koleś, wycof! O! Nie! <laughs> Dobra, muszę ich powycinać tymi beczkami, bo inaczej coś czuję, że mi się... I odpaliło się samo z siebie oczywiście, bo po co tam? Ostatni nabój. Niech się liczy, tak? I spudłowałem. Dobra, leci mi to. Gdzie są ci strzelający rakietami? No, celuj. Celownik namierza na niebiesko, nie na żółto, to jest najważniejsze. I nic mi to nie zrobiło. Niestety. Liczyłem na coś bardziej. Ten efekt jest świetny, ale nie jak ten. Nie jak się ma słuchawki na szyi, to tak dobrze nie działa. Aha, to jest ten dlatego się nie namierzałem. To jest babka, dobra. Coś tu jest, tu jest to.
I want to be strong, to say everything's all right, but it's not. The dead are everywhere, stinking, rotting. We burn the bodies where we can, but the fire attracts more orcs. If you stop and think about the billions dead here, you'll go mad. But no matter where you go, you find the people of this world, all dead, all waiting for help that never came.
I teraz zaczyna się robić trochę łyso. Powiedzmy sobie szczerze, bez amunicji w bolterze to ja widzę cienko moją przyszłość. Ja i tak preferuję ich ubijać młotem, ale jednak teraz są upierdliwi bardzo. Okej. Te dźwięki były wszystko mówiące. Zakładam, że chaos się pojawi tutaj. Chaos? Nie wiem jak to w tym wypadku czytać, ale... Chaos!
Once again, we find the orcs.
Not for long.
O, może jeszcze? Ale już nie. Zagraliśmy gościem golfa. I to lubię. No, się zmył. Nie, tu odleciał. Się odbił jak od ten, jak na ringu, od gumowych tych lin tak. I jego zwłoki. A, łatwo mi się. Fajne jest to, że można przy tym pistoleciku, jak on się zagrzeje, to można ten, go tam, tym samym przyciskiem, którym się przeładowuje, można go schłodzić, więc to jest fajne. No to powinni biegać tu po schodach teraz. Achievement unlocked, not so tough. Okej. Amunicja, ile dostałem? 90, malutko troszkę. Gdzie są te małe gnojki? One są najgorsze ze wszystkiego. To widzicie wielkie orki, tam biegnie mały gnojek z bombą. O kurka. Wrażenie, że jakiś kolejny biegnie, ale dobra. Pole bitwy troszkę. A tu granaty czy amunicja? Granaty. 3 tylko. O!
No i zrobiłbym ładny evade poza zasięg, gdyby mi kumpel nie pomógł, wiecie, nie stanął na drodze. Oni tak lubią, oni się znają, nie? Czy nie możemy się tak... Musicie podbiegać do mnie? Nie, bo to by było fajne, jakbyśmy, wiecie, się rozstawili w kilku miejscach, mogli się osłaniać nawzajem, co nie? Bro power. A jak wszyscy biegniecie do mnie, to ściągacie ogień wroga na mnie, więc to jest bez sensu, nie? To albo mi nie przeszkadzajcie i sobie strzelajcie, ja będę sam z ogniem wroga biegał na plecach, albo wy ściągajcie ogień wroga na swoje plecki. Pięknie. O, crap. O, fajnie, że przyszedłeś. Czy to biegnie? Nie, myślałem, że to jest to małe pająki. Okej, i wracamy do snajperów. Teraz moja wina, za późno dużo. No, łatwo. Naprawdę ktoś jest? Jest. O, więcej niż jeden. Zdezintegrujmy chłopaków.
There's a lift over here.
A tutaj, kurczę, taka rasowa bitwa miejska za, nie wiem, o metr ziemi, o pędź będą się tłukli miasta. Tylko że gdzieś tu jest wejście, tam są schody? Nie. Tamtąd przyszliśmy przecież. A, winda, no tak.
Well met, Mira.
Jonah, I half expected to find a demon chewing on your bones.
Well, they'd spit me right out.
A, uroczy koleś.
Make your report, Jonah.
The Greenskins have been pressing us hard, both down here and at the Bastion proper.
Get ready to fall back to the Bastion. Do not engage Chaos forces directly until I get reinforcements down here to back you up.
Aye, Lieutenant.
Może jej się wydaje, że z Ultramarinesami jest bezpiecznie, ale niekoniecznie. Wystarczy, że się potknę i ją przygniotę tą zbroją.
Captain Titus, this way.
Nie ma co zbierać. This way? Przecież idę tędy. To ty zostajesz z tyłu, kobieto.
Tam dalej nie ma, dobra. Uwielbiam, jak w grach mówią this way, a idą za mną. Ja się odwracam i się cofam niepotrzebnie, żeby mogli mnie wyprzedzić i pokazać, że szedłem dobrze. To jest wnerwiające. Jak już ktoś ma mi pokazywać drogę, to musi być z przodu.
Lieutenant Mira, this is Bastion Primus. We're under heavy assault. The orcs are back, and they cut power to the sentry guns.
All of them?
They took out the generator. We couldn't defend it against such numbers. We had to fall back.
The Ultramarines and I are almost at your position. Mira out.
With my psychic abilities, I had drawn energy from the warp. If I could summon it again, contain it, control it, then perhaps I could use it to defend the Imperium. So, I made another interstellar journey through the warp. Barely daring to hope, I lowered my psychic defenses and willed the energy to return. And it did. I captured the spark in a containment device and marveled at its potential. My work could now begin.
Okej. To jest ten zerwany most, dobra. No nie, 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 panowie, nie, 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 nie. Nie koło siebie, nie rączka za rączkę. Nie jesteśmy w przedszkolu. Saving content. Dobrze wiedzieć, jeżeli tu zginę. Właśnie to wyczucie, bateria padła. Więc w sumie możemy w tym momencie zamknąć odcinek, bo 25 minut nie najgorzej. Ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że w następnym odcinku będę mniej zirytowany, nie wiem czym sam właściwie. Dziękuję za uwagę i hej! Czy to jest A nie, to jest ta kolejka, która była zerwana i biegliśmy koło tego przed chwilą. Ale idealny timing po prostu.